Blizny, bąble, strupki i krew często towarzyszą źle wykonanym zabiegom laserowego usuwania makijaży permanentnych i tatuaży. Jak nie doprowadzić do powstania takich powikłań? Cześć, nazywam się Kristina, jestem linergistką i specjalistką od bezpiecznego usuwania makijaży permanentnych i tatuaży. Na tym kanale dzielę się swoją wiedzą z tego zakresu. Jeśli interesuje się tą tematyką, stań się częścią naszej społeczności, subskrybując mój kanał na dole. Moich wiernych obserwatorów jak zwykle proszę o niewielki kredyt zaufania w postaci łapki w górę. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o trzech powodach powstania powikłań w trakcie i po zabiegu laserowego usuwania makijażu permanentnego i tatuażu. Powikłania są główną przyczyną, dla której klienci zwlekają z decyzją o usuwaniu starego lub niechcianego pigmentu ze skóry. Zdjęcia powikłań po źle wykonanym laserowym usuwaniu często przewijają się po grupach linergistek i tatuażystów. Klienci też oczywiście są na tych grupach i są przerażeni tym, co widzą. Te zdjęcia bąbli i poparzeń nie zachęcają ich do wykonania zabiegu, a ci, co rozważali usuwanie, raczej już się na nie nie zdecydują. Niektórzy zrażą się na zawsze do tego zabiegu i będą czekać, aż makijaż czy tatuaż im się po prostu rozjaśni z biegiem czasu. Ale my jako specjaliści w usuwaniu chcemy odczarować ten zabieg w oczach i umysłach klientów. Chcemy pokazać, że prawidłowo wykonane laserowe usuwanie nie tylko może, ale też musi być bezpieczne. Ale jak to zrobić? Moim zdaniem tłumaczyć i pokazywać klientom efekty prawidłowo wykonanych zabiegów bezpiecznego laserowego usuwania. Trzeba trąbić o tym, że laserowe usuwanie to nie tortury za pieniądze. Zabieg rzeczywiście nie należy do najprzyjemniejszych, ale doświadczony operator lasera zrobi wszystko, by cała procedura przeszła gładko, a pigment został szybko i precyzyjnie usunięty ze skóry. Wracając do tematu odcinka, przyczyn powstania powikłań po laserowym usuwaniu oczywiście jest więcej, ale w tym filmie opowiem o trzech. Pierwsza z nich to nieprawidłowo wykonany zabieg. Najczęściej spotykanym tego powodem jest użycie małej plamki, czyli jeden do trzech milimetrów. Tak mała plamka ma wysoką gęstość energii powierzchniowej. Kiedy ta energia, ten impuls zostanie skierowany na dużą ilość pigmentu w skórze, doprowadzi to do małego wybuchu pigmentu przez jego przegrzanie i naruszenie ciągłości skóry. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pojawi się też krew. Na jakość wykonania zabiegów wpływ mają dwa czynniki: wielkość plamki i parametry, które wybieramy na ekranie urządzenia. Są one indywidualnie dobierane do każdego konkretnego klienta. O prawidłowym doborze parametrów opowiadam w jednej z lekcji mojego kursu online. Uzyskać dostęp do darmowego odcinka kursu możesz pod linkiem w opisie do tego filmika. Drugi możliwy powód powstania powikłań to nieprawidłowa pielęgnacja domowa, zarówno jak i ta od razu po zabiegu.
Jak więc wygląda zła pielęgnacja miejsca, w którym był wykonany zabieg? Brak schładzania skóry w salonie i w domu, ciasna odzież, czynności rozgrzewające organizm jak siłownia czy sauna. Wszystko to może stać się przyczyną nasilenia się stanu zapalnego oraz odpowiedniej na to reakcji skóry. Może powstać obrzęk i bąble oparzeniowe. Taka niedbałość może doprowadzić do tego, że pigment wewnątrz skóry stanie się tak jakby tykającą bombą. Oczywiście on nie wybuchnie, jednak z dużym prawdopodobieństwem powstaną bąble oparzeniowe. Schładzanie skóry jest chyba jednym z najważniejszych aspektów. Do tego należy użyć okład z lodówki w salonie, a w domu można korzystać z okładów typu instant. Warto dać jeden taki okład klientowi w prezencie. Na pewno będzie pozytywnie zaskoczony i ułatwi mu to pielęgnację domową. No i na koniec mamy trzecią przyczynę powstania powikłań po laserowym usuwaniu. Chodzi o przeciwwskazania do takiego zabiegu. Wykluczenie przeciwwskazań to jeden z najważniejszych czynników skuteczności zabiegu laserowego usuwania. Trzeba temu poświęcać dużą uwagę przed każdą kolejną sesją usuwania. Lista przeciwwskazań jest dość obszerna. Widzicie ją tutaj po prawej stronie. Możecie zatrzymać na chwilę odtwarzanie tego filmu i sobie je spisać. Mam je również wśród materiałów dodatkowych, które moje kursanci dostają po kursie online i szkoleniach stacjonarnych. Temat laserowego usuwania makijaży permanentnych i tatuaży często jest stygmatyzowany i dla wielu kojarzy się z powikłaniami i długim procesem regeneracji. Takie efekty to często nie wina urządzenia, tylko brak wiedzy operatora lasera. Jedną z najskuteczniejszych metod pracy z laserem kompaktowym nanosekundowym jest metoda dopasowanej wielkości plamki. Przeszkoliłam już ponad siedemset kursantów z całego świata z tej metody i sprawdza się ona naprawdę świetnie. Zapraszam Was do obejrzenia darmowego odcinka mojego kursu online. Link do niego znajdziecie w opisie. No i jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, udostępniajcie go proszę dalej i subskrybujcie kanał na dole. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!